Jeszcze automat. What? Cześć YouTube, witam was bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek poświęcony lebelowi Marksmanowi. Dwa meczyki rozegrane tym oto Zorngeistem. Coś tam postrzelaliśmy, fajne meczyki ugrane. Myślę, że wam też się spodobają. Także zapraszam was teraz do oglądania, a jeżeli film się spodobał, to do subskrypcji kanału, łapek w górę i komentowania. Kamera! Akcja! Kurde, tu mam troszeczkę innego sensa chyba na, na Marksmanie ustawionego. Nie, na snajpie mam innego ustawionego, na Marksmanie chyba. Hello team.
Hello, мистер ToBi aka NEo. А, он говорящий по-русски, да?
Nie говоришь по-русски.
Не говоришь?
Nie говоришь.
It's bad. Are you China? ToBi, are you from China?
Oni nie chcą robić tego bossa? Oni chcą iść na drugiego? Chyba tak chcą robić. Okidoki. Not a problem for me. Bogaci. Hit. No nie wierzę, że się nie wychylę, to dostaję. Na chwilę się wychylam, dostaję. Jeszcze zaraz stamtąd dostanę pewnie.
Uuu, baby dostał głowę. Siemano piętnaście i pół F P S-a. Łączę się z tobą w bólu. O, baniszyk mi się przyda. Somewhere in front of us.
Run?
I don't know, I don't know. I've killed one. There might be one on north very close.
Okay.
Let's go, boys!
Nice, ToBi, nice. You like fucking Neo.
<laughs> uh, G G, guys.
You are from China or not?
No, I'm not from China, mate. I'm not.
Okay, okay.
<laughs> To cztery ciała jak na razie. Be careful, there might be someone else. There might be someone else. I'm not sure. How many bodies you count? I counted four. Okay, that's five. Unless no. Yeah, six. Yeah, six.
It's all, yeah?
Yeah, that's all. Chyba że jednego dwa razy policzyłem, nie wiem. <laughs> Ręki sobie nie dam uciąć.
I hit you, ToBi, what the fuck?
<laughs> You know how you look like? Yeah, like you're scratching your balls.
<laughs> Yeah?
Yeah, you, like do it again, do it again. Patrzcie, patrzcie. <laughs> Yeah, I don't know why you're moving your left hand very...
It, did you know uh, my balls from steel?
<laughs>
That's why the sound.
Yeah, okay. Okay.
Mechanical sound.
<laughs> You've got balls of steel, okay. You wanna go second boss or you wanna extract?
No, no, go X.
Okay.
It was a good fight, yeah?
Yeah, good game, good game.
Mm, ToBi, did you see last Matrix?
Yeah, yeah, shit.
It's fucking shit, yeah?
Yeah, not what, what I was expecting. Ah, yeah! Red, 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 red.
Oh yeah, guys, it's red. You're right.
Bro! Peace!
Yo, there's another team. We can team up, okay?
Peace, bro, peace, peace.
Yeah, yeah, peace, peace, peace. Help us, help us.
No, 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 amigo.
Why? Come on, man. We are friends now.
No, amigo.
Come on.
No, amigo, malo, malo.
What is going on over here? Oh no!
You better run, man.
Nie słyszę przez te bounty nic, no. Okay, I see. They fight against each other. We have to take it as advantage. Obrona Częstochowy, wszystkie drużyny tutaj. Dwa bounty, a oni wszyscy tutaj. Coś tu jest blisko. Obrona Częstochowy. No, Najma zaraz w niebieskiej kurtce.
Are you feeling better now?
Oh yeah, baby.
<laughs> Whoa! Let's go! Let's go, boys! Nie wiem, czy to teraz cała drużyna nie będzie. Zabiłem jednego, drugiego, a jednego tam w wodzie wcześniej, więc to może być cała drużyna. He was on that white house on uh, north. Inside the house. Ja tam jeszcze kogoś słyszę, ej. You got any seconds left, guys, or not? No oni tej Lulu na pewno nie podnieśli, bo ja od tamtej pory tej Lulu ani razu nie widziałem. Ona podchodziła tak tutaj i ta dwójka to była właśnie cały czas drużyna, która gdzieś tutaj się poruszała, więc myślę, że ta drużyna już jest out. Z tej drużyny mamy tu jednego typa na pewno na schodach, jeżeli dalej leży. Tak, leży. Więc y, we could burn. A ja wyrzuciłem wszystko do palenia. A nie jest. Okej, I'm burning. Burning. Burning, guys. To była głowa! Zgłaszam. No dobra, no to to była głowa. Let's go! Na tańce go, go, go! Na tańce go, go, go! Yeah, zrobimy show. I, I think that's uh, everyone. O, Mosinek do wzięcia. Trzecia drużyna? Kurczę, nie wiem. Ja nie wiem, czy tu trzech drużyn nie było, bo tutaj, kurde, popadało trochę ludzi. Nie wiem, nie wiem. Tylko że ci też byli popodnoszeni na pewno parę razy, bo tam jeden gościu nie trafiłem mu głowy, a padł. Ten, co przebiegał tam w tamtym miejscu.
A nie, to są trzy drużyny na pewno. Tu jest kolejna drużyna. To są trzy drużyny. To bo ten kościół to jest z innej drużyny. Tak, trzy drużyny są. Te, to, tego w ogóle nie kojarzę, kto go zabił. Ja zabiłem tutaj typa, ale go podniosła chyba. Ej, ona go podniosła. Kiedy ona go podniosła? Gdzie ja mogłem go zabić? On, jak on zginął? You got anyone on a vision or not? Musiała go podnieść w takim bądź razie. Który to był? Because I've killed one over here and he's not over here. Unless maybe they rest, I don't know. No i tu też gdzieś powinno być ciało. Should be another body over here. Maybe they rest and they run away or something. Oh yeah, that might be him. Might be him. Minąłem, minąłem tego, minąłem, tak? Jeszcze... I know where is one more for sure. We can go second boss if you want. Uh, that's a server wipe, so we shouldn't have anyone else. It's up to you if you want to chill. What? Maybe someone ran away. Because I've seen... I've seen more than six bodies for sure. No ile widzieliśmy ciał? Jedno, drugie. Na pewno. Trzecie tam, czwarte. No, szóste, siódme. No kurde, no. Osiem to na pewno, no co jedna osoba. No bo w tamtym tygodniu nie robiliśmy, bo nie było kiedy i jak. No jo, jeszcze na pitching tam. Znaczy na kościele, pewnie w piwnicy będzie siedział jakiś gang shotgunów. Ale nie, no tam więcej ciał niż sześć. Tam nie może być więcej niż dwóch typów. On może teraz uciekać. Mógł zrobić bossa i teraz ucieka, żeby podnieść swoich ludzi. Dlatego idę tak od lewej. Ta. Ucieka. Oni uciekli tylko, żeby zrobić bossa. Jakaś jedna osoba albo dwie z tamtych drużyn. Oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Kurwa, jak zginę, to będę zły na siebie.
Nara! Ale się nie spodziewał, na sto procent się wystraszył. Obsrał zbroję jak ja zazwyczaj na pewno. Yeah, I've killed him. There's one guy, I think, only is over here somewhere. On the floor, he's on the floor. On wiecie, ja, no i też to uda, taka akcja udała się w gruncie rzeczy dlatego, że nie miałem, nie miałem na sobie bounty. G G guys, G G, well played.
G G.